Z Brawl Stars. Jakbyście słyszeli inny głos, to sorry, jestem chory. No. I tak, mamy legendarkę do dropnięcia, wow! Musimy to zrobić, musimy to kliknąć. Po prostu musimy. Dobra. Mamy to. <clears throat> Legendarka. Please. Jakiś skin. Ja to patrzę. Co ja dropnąłem? Nie widziałem, co ja dropnąłem. XD. Jest chyba ikonkę? Sprawdzę, ikonka to była. Czekaj, sprawdzimy. Czekaj. Tak, to chyba była ikonka. Chyba jej nie miałem. To było całkiem fajna. I to jest w ogóle to. Tak, to jest to. Ja tego nie miałem. Yo. Oni już to wbili tą legendarkę? Czekaj, sprawdzę, już muszę. Ej, no, wbili. Widać, że chcą legendarki. Widać, widać. Że wbili legendarnego star dropa. Dobra. Widzienie. No. O kurde. Dobra. Stacja widmo. Zróbmy te nowe zadania. Weźmy tylko jakąś postać, widzowie. Na przykład Kolcika, który ma już 17 rangę. Dobra, klikamy. Zostawcie też łapkę w górę i suba. Dzwoneczkiem, będzie mi bardzo miło. I dobra.
Here I come.
Co to jest? To jest ziomeczek, patrzcie. Ludzie strzelam. Co ty robisz, ziomeczku? A właśnie, to jest tego, zapomniałem to. Takie coś. O, nie, zginąłem. Wow.
Watch it.
Co ty robisz, ziomeczku? No akurat teraz ich zabijałem, nie zawsze zabili mnie. Naprawdę.
Hey, watch it.
Wow. Sorki, byczki.
No way! Time for trouble.
Zabiłem. O! Co to tam dostał? Coś tak czułem, że to jest. Zabiję go. Jest. Nie. Akurat miał tą niebieską gwiazdkę. Porażka. No okej.
Brawn and beauty.
Weźmy teraz. Niech będzie waży, żeby tu nie ból. Żeby mi się głupki nie trafiły. Bo tylko o to błagam. To będą awkować na przykład. Z awkami to są najgorsze. Najgorsze. Bo wtedy jesteś jakby tego. Solo na solo. No wtedy to jest niefajne. No wiecie, o co chodzi, widzowie. Wiecie, wiecie.
Too pretty for pain.
Dobra. Całe szczęście nie trafiło mi się. Ale czasami w mojej drużynie awkowali trochę i już tego przestawali. Albo wychodzili na przykład z Brawla. I wtedy te odnieść dwie skrzynki. Dobra. Kiełku, kiełku, za nami nie idziesz.
No way! Too pretty!
Ja się nie mogę. Jeszcze raz. I dobrze. O kurde, tu już nie ma. Dobra, dałeś radę.
Watch out! Here I come!
Myślałem, że zginiesz. Tam lepiej nie idź. Bo też tam nie idź. O, nie. Zabijesz Edgara, nie zabijesz Edgara. Szkoda. Nie widzisz mnie, Edgar. XD. Jak nie zauważył, to mnie nie wiem. To ja nie wiem. Żyjemy. Tutaj się chowamy. Tutaj ja się chowam. Bo to nie dla mnie dobre. Oni pewnie mają po teraz po jakieś 15 tych największych. Mówiłem. On uciekł.
Nie ma co, bo zero. To nie ma sensu, nie zginie. To nie ma szans uciec. Ale dobra, nie jest najgorzej. Jakoś go nie obrażam, bo był mega świetny. Był dobry.
Brawn and beauty.
Całkiem. Bym mógł go zaliczyć na ranking fajnych postaci. Mógłby zaliczyć. Naprawdę. Mógłby naprawdę to zrobić. I właśnie to zrobiłem. Edgar. Ciekawe, czy tam Edgar się spisze dobra.
Watch out, here I come.
Że tak fajnie. Jak nie, to nie. To go nie zapisujemy. Też dostaje ode mnie plusik, że tak szybko niszczy skrzynki. Plus. Albo że zaraz to wszystko stracić, jeżeli będzie gdzieś tak piąta, albo trzecia, albo czwarta ranka. Trzecia jeszcze może być ok, ale czwarta, piąta, no to już nie. Skrzynia, chcę tam się dostać. Albo jednak tam to się... Dobra, jednak nie. Jest dużo postaci niefajnych. Tutaj jest jeszcze jedna skrzynia. Zniszczymy ją. Jest git. Chodź. Idziemy. Tam widziałem ich, co mają już 6. A teraz mają 7. Więc... Znaczy jakie 7? 11. A. Tutaj się chowam. O, ogarnął. O. Edgara widzę. Proszę, idź stąd. Bardzo dziękuję. Tutaj gdzieś był. O, daliśmy radę. Fajnie. Do tego wstawiam na pierwszy. Dobrze jak dla mnie się spisał. Więc mógłby trafić.
Watch out, here I come.
Więc trafia. Bo nawet dobrze mu to wyszło. I, o, dobra. Możemy odblokować chromatyczne kredyty. Cieszę się. Czekaj, ile jeszcze mi zostało do tych chromatycznych postaci? Sprawdźmy tyle, okej. Nie jest najgorzej, ale i tak potrzebujemy jeszcze 150, więc no.
Będę trochę więcej. Dobra. Coś tu jeszcze możemy posprawdzać? Ej, ja nie chciałem takiej ikonki.
You have been bested.
Ja chciałem tego. Jaką ikonkę chciałem mieć? Bo jeszcze nie zakładałem chyba. Chyba tej nie zakładałem. Tak, nie zakładałem ani tej, ani z tym, ani z... I jeszcze z tym. Boże, jeszcze trzy ikonki muszę dołożyć. To, pyk. Pyk. No pasuje dla mnie. No i co, widzowie, jak dla mnie to by było na tyle z tego odcinka. Na tyle. Więc no, to by było na tyle z tego odcinka. Trzymajcie się, do zobaczenia. Pa!